Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Stało się, że Jezus, zmierzając do Jerozolimy, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ich widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Upadł na twarz do nóg Jego i dziękował Mu, a był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czy nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Żaden, nie, żaden się nie znalazł, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec. Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. Rozpoczynamy misję o Jezusie Miłosiernym, misję Przyjmij Miłosierdzie. Chcę na początku jeszcze przypomnieć, jak kogoś nie było tydzień temu, że to jest wyjątkowa sytuacja, że proboszcz ma rekolekcję czy misję w swojej parafii, ale decyzja na ten temat była podjęta przez ojca Kazimierza, poprzedniego proboszcza, cztery lata temu i po prostu ją kontynuujemy. Chciałbym zacząć od tego, że czas rekolekcji, czas misji stawia nam pytanie, co ma się ze mną zadziać? Mówię do ludzi nawróconych. Sam myślę, że jestem człowiekiem nawróconym. A teraz człowiek nawrócony potrzebuje nawrócenia. Natomiast mówimy o czymś innym. Czymś innym będzie nawrócenie to pierwsze, a czymś innym jest nawrócenie człowieka nawróconego. Nawrócenie to pierwsze oznacza, że przyjmuję przykazania, że chcę żyć tak, jak Bóg mówi. Wiem, że modlitwa jest ważna, że mam przyjść do kościoła, że trzeba być dla siebie dobrym. Ja to wszystko przyjmuję. Jestem w kościele. To jest pierwsze nawrócenie. I to nawrócenie jest za nami, inaczej nie bylibyśmy teraz tutaj.
Ale ja, będąc przy Bogu, również potrzebuję nawrócenia. I to już jest nawrócenie nieustanne, codzienne, żeby myśleć jak Jezus, kochać jak Jezus, reagować jak Jezus. I co chwilę okazuje się, że nie jestem w stanie, że to mnie przekracza, że zrobiłem coś nie tak i potrzebuję wrócić na właściwe tory. I również tak jest z miłosierdziem, że wołanie o miłosierdzie Boga do nas, my wiemy, że trzeba być miłosiernymi, ale jest w tym miłosierdziu granica, którą stawiamy, a której Bóg nie stawia, a my ją stawiamy i potrzebujemy nawrócenia. Bóg myśli inaczej niż my, również w miłosierdziu. W miłosierdziu jest tak, zobaczcie, że przynajmniej ja tak mam, że podejmuję miłosierdzie. Wiem, że trzeba przebaczyć. Przebaczam tu, przebaczam tam, ale przychodzą takie uderzenia czasami, że widzę, nie jestem w stanie przebaczyć, że to mnie przerasta. Wyciągnąć rękę do tej osoby po tym, co zrobiła, po tym, co powiedziała. I wiem, że mam to zrobić, ale po ludzku spotyka mnie niemoc. I wtedy to jest do nawrócenia, chociaż mam niemoc w sobie. I to jest, Panie Boże, Ty daj mi tę siłę, bo, bo ja sam nie jestem w stanie tego zrobić. Nie mam żadnej przyjemności, a nawet wstręt mnie bierze, jak mam z tym człowiekiem pogadać. Boję się go. Ale Ty pokazujesz coś innego. Pokazujesz, że miłosierdzie nie ma końca. Dzisiejsza Ewangelia chociażby jest taka, że Jezus uzdrawia dziesięciu, przychodzi jeden podziękować i wszyscy są uzdrowieni. Ci, którzy nie podziękowali, też są uzdrowieni. Ale ten, który przyszedł podziękować, dostał więcej, bo dostał słowo od Boga, słowo do jego serca. Idź, idź. Jezus mówi do niego jako Bóg w tym momencie i ten, który wrócił, usłyszał, Bóg do mnie mówi, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. I, i Bóg, Pan Jezus chce dawać cały czas więcej, tylko bardzo często moje serce jest zamknięte i koniec. Jesteśmy tutaj w gronie, nasza parafia jest bardzo małą parafią, tak wiecie, osiemset pięćdziesiąt osób tutaj mieszka na terenie parafii. Nie ma tak małej parafii w okolicach nigdzie. Ale ludzi pobożnych tutaj jest bardzo dużo. Nawróconych, kochających Pana Boga. I rano, jak spotykam tutaj przywożących rodziców dzieci do przedszkola, to są różne sytuacje. I nieraz widzę taką, taki moment, że pobożni ludzie, oboje do kościoła chodzą, dzieci mają w przedszkolu albo mieli. I widzę, ona smutna. Coś się stało. To po twarzy widać, że coś jest nie w porządku. No i pytam, co się stało?
Najczęstsza odpowiedź, jaką słyszę, to jest: mąż mnie nie kocha. Mąż mnie nie kocha. Ja tak patrzę, otwieram oczy i nie wierzę, co słyszę w ogóle. No jak cię nie kocha? Przecież ja wiem, że cię kocha. W ogóle mnie nie kocha. Ale ja go znam, ja wiem, że cię kocha. W ogóle mnie nie kocha. I udowadnia mi, nic mi nie mówi, w ogóle mi nie mówi, że mnie kocha. Więc skoro jest taka zamknięta, zamknięte gdzieś serce, pełne bólu to mówi. I od razu to po twarzy widać. Więc tego męża spotykam. Jak nie tego samego dnia, to kolejnego, bo w końcu on przyjdzie po dziecko. Mówię, kochasz swoją żonę? No pewnie, że kocham. To czemu jej tego nie mówisz? Żeby się nie przyzwyczaiła. To jest najczęstsza odpowiedź. Bo już mówiłem, potem raz zapomniałem, oberwałem za to, no wolę już nie mówić, to, to jest do nawrócenia, panowie. Jeżeli to jest twoja sytuacja, to to jest do nawrócenia. Ale ktoś powie, nie ma przykazania, żeby mówić, że kocham. Przykazania nie ma. Ale jeżeli wiesz, że jednym słowem powiesz jedno słowo i zmienisz twarz swojej żony, że tym jednym słowem sprawisz, że ona inaczej funkcjonuje, że się uśmiecha, a tego nie robisz, to jest brak miłosierdzia. I to jest do nawrócenia. Pan Jezus tak nie robi. Pan Jezus ilekroć może, ilekroć Mu na to pozwalamy, budzi w nas nadzieję, budzi serce. To jest styl Boga. Jeżeli wiesz, że jednym słowem uskrzydlisz żonę i mówisz, nie dam ci tego słowa, to to jest do nawrócenia. Nawet jeśli nigdy się z tego nie spowiadałeś, to to jest do nawrócenia. Ale w drugą stronę to nie jest tak, że teraz tylko mężczyźni się mają nawrócić, a wiele razy też jest sytuacja, że widzę mężczyznę, który jest cały zgnieciony. I rano przywozi dziecko i widać po twarzy, że coś się stało, albo się pobili w domu. Żartuję oczywiście, bo to nie jest ten poziom, żeby się bić w domu, ale coś się stało, więc pytam, co się dzieje. I najczęstsza odpowiedź, którą słyszę tutaj u pobożnych mężczyzn, jest: znowu się obraziła. W ogóle nie wiem, o co jej chodzi. Fochy takie ma. Nie potra- pytam, odwraca się. Nie wiem, nie, nie wiem, o co jej chodzi. Więc jak spotykam tę żonę, znowu tego samego dnia albo kolejnego, no to pytam, po imieniu oczywiście, bo my się znamy i pytam, co się dzieje, czemu się obrażasz? Zdziwienie, że doszło do mnie, tak, ale czemu się obrażasz? Najczęstsza odpowiedź, którą słyszę, brzmi, żeby go wychować. To jest odpowiedź, żeby go wychować.
Próbuję wtedy to pokazać. Ile lat go tak wychowujesz? Ile macie małżeństwa? dwanaście? piętnaście lat? Ile lat go wychowujesz? piętnaście już, tak? I co, wychowałaś? No jeszcze nie. No to życzę ci powodzenia. Zapytaj rodziców, którzy wychowują, mamę zapytaj, jak wychowuje tatę tak pięćdziesiąt lat, czy go wychowała. Też powie, że nie. To jest absurd, który uprawiamy, że robiąc coś złego, myślę, że wychowuję do dobra. Ale tak funkcjonujemy. Że zrobię ci jakąś przykrość i wydaje się, gdzieś tak w głowie myślę, człowiek pobożny. Teraz nie mówimy o ludziach, którzy nie chodzą do kościoła. Człowiek pobożny tak myśli. Zrobię ci przykrość i z tego powinno wyjść dobro. No, to jest chore i to wymaga nawrócenia. Chociaż może powiesz, ale nie ma przykazania, żeby się, że nie wolno mieć fochów. Że przykazania nie ma, ale Jezus ich nie miał. Jezus fochów nie miał, ani Matka Święta fochów nie miała. I teraz chodzi, żebyśmy zobaczyli nasze serce w tym, co robimy, że to, to jest nielogiczne, chociaż tego nie widzimy. Jak, czemu to robisz? Żeby go wychować. Złem do dobra. To jest niemożliwe. Kochani, w życiu duchowym to jest coś takiego, że mamy na sercu, na naszym, na naszej duszy, mamy filtr. Filtr, filtr, który po, pozwala interpretować rzeczywistość duchową. I albo jesteśmy nastawieni wewnętrznie na wyłapywanie zła, albo jesteśmy wewnętrznie nastawieni na wyłapywanie dobra. Jeżeli ktoś z nas w jakimś obszarze życia albo do kogoś jest nastawiony na wyłapywanie zła, to to jest do nawrócenia. To jest tak, jak mamy okulary. Niektórzy noszą okulary. Jak ja ściągam okulary, to, to od razu was nie, nie wiem, ile jest osób w kościele. Ale są też okulary przeciwsłoneczne, które nic nie korygują, czyli nic nie zniekształcają. Ale załóżmy, że mam okulary czerwone, albo zielone, no załóżmy, że czerwone, bo to jest modne. Ubieram okulary czerwone i co teraz widzę? Agnieszka, czerwone włosy dzisiaj do kościoła masz? Pani Karolina z tyłu widzę, że czerwone wdzianko dzisiaj, pierwszy raz takie widzę. A tutaj kurteczka czerwona. Zobaczcie, jak ministrant, ministrant się dzisiaj ubrał na czerwono. Dobrze widzę, czy źle? Agnieszka ma włosy, a ministrant ma albę.
Jestem pewny, że widzę dobrze, ale zabarwienie, które jest tutaj na, na okularach, sprawia, że jest to zniekształcone, a nawet nie zniekształcone, zabarwione czymś. Ale gdyby ktoś mi próbował powiedzieć, że jest inaczej, nie uwierzę. Tym są okulary na naszym, na naszej duszy, ten filtr, który mamy, że jak ktoś nam próbuje powiedzieć, że jest coś innego, to my mówimy nie, ty się mylisz, bo ja widzę dobrze. Jeżeli na, moich, na moim sercu ten filtr to są dzieła diabła. Ja się rozglądam, patrzę, mąż, dzieci, żona, teściowie i wszędzie tylko wyłapuję zło. Jestem dumny duchowo, jak ja jestem spostrzegawczy. Jaką mam wrażliwość serca, że ja wyłapuję to zło wszędzie dookoła. A to jest filtr, który mam na, na oczach, na sercu. Patrz na zło, nie na Boga, na zło. A człowiek ponownego nawrócenia to jest człowiek, który wiedząc, że będzie taka tendencja, dbam, żeby ten filtr na oczach był dzieła Boga. Tutaj mam napis, dzieła Boga. Wyłapuj Boga. Patrzę na męża, jest w nim Bóg, bo jest w nim Bóg. Jest też w nim zło, ale ja chcę widzieć dobro. W dzieciach, w teściach, w koledze w pracy, koleżance w pracy. Widzieć dobro. To jest nawrócenie człowieka nawróconego. Do, do patrzenia oczami Bożymi, bo Bóg nas stworzył i widzi w nas to, co On zrobił. Grzech niszczy to, co Bóg stworzył, ale Bóg nie zajmuje się tym, jak się poraniliśmy. Zajmuje się, żeby opatrzeć to, ocalić nas, okazać miłosierdzie. W ten sposób się zajmuje, a nie żeby pokazywać i na piedestał podnosić. Zobacz, jaki zły człowiek. Do nawrócenia. Kochani, misję Jezusa Miłosiernego, przyjmij miłosierdzie. Będziemy szli w takim kierunku. Dzisiaj jest takie wprowadzenie, żeby zobaczyć, ja potrzebuję nawrócenia. Żebyśmy wiedzieli, mówiąc nawrócenie, że to nie jest pobożne słowo, a taki slogan, rekolekcje to czas nawrócenia. I wszystko pięknie. To nie jest slogan, to jest prawda o mnie, prawda o księdzu, prawda o każdym z nas. Jestem wierzący, kocham Jezusa, karmię się Nim, żyję Bogiem i potrzebuję nawrócenia. Nawrócenia człowieka nawróconego, żeby myśleć jak Jezus, podnosić jak Jezus, nikogo nie poniżać i wyłapywać Boga dookoła siebie, a nie zło. Co nie znaczy, że zła nie widzę, ale wydobywać na, na świecznik dobro, Bożą obecność, Boże działanie.
To jest dzisiaj. Jutro popatrzymy na miłosierdzie Boże. Potem będzie okaż miłosierdzie sobie. Najpierw sobie, bo kochaj bliźniego jak siebie samego. Więc okaż miłosierdzie sobie, a potem okaż miłosierdzie swoim bliskim, żonie, mężowi, dzieciom. Jak tam okażemy, czy rodzicom, bratu, siostrze, jak tu okażemy miłosierdzie, to będziemy zdolni je pokazywać dalej. I, i w ten sposób przejdziemy ten czas misyjny, do którego was bardzo zachęcam, żeby, żeby trochę się z sobą pozmagać, bo myślę, że, no, że nie jestem wyjątkiem, że ja się zmagam z miłosierdziem, a wy nie. Myślę, że to dotyczy każdego z nas, że co rusz przychodzi sytuacja, przekracza mnie to. Po ludzku wiele sytuacji mogę po ludzku rozwiązać, ale ta osoba, ta osoba, to w jaki sposób zareagowała, co zrobiła, tak boli, że po ludzku nie przechodzę. Że mogę tylko na kolanach i mówić: Boże, chcę Ciebie naśladować, bo ilekroć się spowiadam, to Ty mi zawsze wybaczasz. I co, mam nie wybaczyć temu człowiekowi? Też chcę to zrobić, ale nie umiem, więc potrzebuję nawrócenia. Amen. Jesteś na nowym kanale Mocnych w Duchu, który służy tylko do transmisji na żywo, czyli cokolwiek jest na tym kanale, to zawsze jest live. Jest w tym momencie, na żywo, a później oczywiście można do tego wrócić. Nie ma tutaj innych materiałów wcześniej przygotowanych, tylko transmisję na żywo. Ponieważ jest to nasz nowy kanał, zachęcam Cię, zrób subskrypcję. Najprawdopodobniej tej subskrypcji jeszcze nie zrobiłeś, więc proszę Cię, żebyś kliknął subskrypcję. To sprawia, że nasz kanał w rankingach idzie do góry, także proszę Cię, wesprzyj nas w ten sposób, że zrobisz subskrypcję. A jeżeli chcesz mieć powiadomienia na komórce, że jest akurat transmisja w Łodzi, że coś na żywo idzie z Łodzi, to obok subskrypcji naciśnij dzwoneczek i wtedy będziesz tym zainteresowany czy nie, zawsze będziesz mógł przez chwilę obejrzeć coś na żywo, co w tym momencie się dzieje. Z reguły to są modlitwy, czasem jakieś koncerty, msza święta. Zachęcam Cię, żebyś z tego kanału jak najbardziej korzystał. Dzięki wielkie za Twoją subskrypcję i zapraszam do obejrzenia naszej transmisji.